Witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić bardzo szybko, bardzo pyszny kalafior z brokułem zapiekany w piekarniku z takim sosem z jajek i śmietany. To się wszystko fajnie zapiecze i będzie trzymało się jak taka porządna zapiekanka. Najpierw musimy podzielić kalafior na mniejsze kawałki i po prostu go troszeczkę obgotować. Jak widzicie, kalafior nie był zbyt duży i właśnie takich szukajmy. I od razu wrzucam na osolony wrzątek. Tak samo postępujemy z brokułem. Przykrywam i będę gotował około 4 minut. Po upływie 4 minut kalafior i brokuł musimy odcedzić. Dobrze, to na razie odstawiam i musimy przygotować zalewę, którą zalejemy później kalafior. W tym celu będę potrzebował śmietanę, 2 jajka. Jajka wbijamy przez miseczkę. Nigdy nie wiadomo, co tam się pod skorupką może kryć. I wrzucam od razu do śmietany. Dokładam również łyżkę majonezu. To poprawi smak. Małą łyżeczkę musztardy. Sól i świeżo roztarty czarny pieprz.
Będzie tanio, szybko i smacznie. I wszystko dokładnie musimy wymieszać na jednolitą masę. Pozostało nam tylko ułożyć w naczyniu żaroodpornym kalafior i zalewać go zalewą i zapiekać, ale zanim to zrobię, muszę wysmarować tłuszczem naczynie żaroodporne. W przeciwnym wypadku zapiekanka się po prostu przyklei i będzie ciężko ją później wyjąć. Gotowe. Na górę posypię żółtym serem. To jest starta mozzarella. I tak przygotowany kalafior wkładam teraz do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni na mniej więcej 15 minut, w porywach do 20. Po prostu musimy obserwować, jak się wszystko pięknie zrumieni. To znaczy, że już będzie gotowe. Minęło jakieś 20 minut, jak moja zapiekanka się zapiekała. I zobaczcie, jak ona wygląda. Po prostu obłędnie. A jak pachnie. Więc teraz troszeczkę ukroję i spróbuję. Ale pachnie. Rewelacja. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i życzę wam smacznego.